W świecie wielkich firm, luksusowych biur i korporacyjnych strategii, rzadko który prezes wie, jak wygląda prawdziwe życie jego pracowników. Rzadko który potrafi zejść z wieżowca i stanąć twarzą w twarz z rzeczywistością. Ale ja, ja byłem inny. Nazywam się Richard Blake. Mam pięćdziesiąt dwa lata i jestem właścicielem jednej z największych sieci supermarketów na zachodnim wybrzeżu. Dziesiątki lokalizacji, tysiące pracowników, miliony dolarów rocznie. Ludzie mówili, że odniosłem sukces, że osiągnąłem wszystko. Ale pewnego dnia, kiedy siedziałem w moim szklanym biurze na trzydziestym piętrze, spojrzałem w lustro i zrozumiałem, że nie znam własnej firmy. Znałem wykresy, raporty, liczby, ale nie znałem ludzi. Nie znałem, jak naprawdę wygląda dzień pracy w moim markecie. Co czuje kasjerka, kiedy klient ją poniża? Co myśli magazynier, kiedy musi pracować na nocnej zmianie za minimalną stawkę? Co czuje kierownik zmiany, który nie może wziąć wolnego, bo nikt nie przychodzi na zastępstwo? Więc podjąłem decyzję. Pracować incognito przez trzydzieści dni. Jak zwykły pracownik. Plan był prosty. Nowa tożsamość. Fałszywe C V. Kilka miesięcy wcześniej zmieniłem fryzurę, zapuściłem brodę, zacząłem chodzić inaczej, mówić z innym akcentem. Nikt mnie nie poznał. Zostałem Tomem, rozwiedzionym facetem po pięćdziesiątce, który szuka stabilnej pracy po latach bycia i na swoim. Zgłosiłem się do jednej z moich własnych placówek, średniej wielkości supermarketu w Santa Clara. Był to jeden z gorzej ocenianych punktów w ostatnich raportach. Wysoka rotacja, spadająca sprzedaż, niskie morale. Idealne miejsce, by zacząć. Pracę dostałem bez problemu. Nikt nie wnikał. Kierowniczka sklepu, Monique, podała mi uniform, podpisałem dokumenty i już następnego dnia stawiłem się o sześć rano przy rampie dostawczej. Zaczęło się. Pierwszy dzień był brutalny. Pchanie wózków z towarem, układanie palet, wynoszenie kartonów. Plecy bolały już po dwóch godzinach. Nikt się nie przedstawił. Nikt nie zapytał, jak się czuję. Wszystko działało jak zardzewiała maszyna. Bez ciepła, bez sensu, tylko mechaniczne ruchy. Zrozumiałem, jak bardzo odległy był mój świat od ich rzeczywistości. Jednym z pierwszych, którzy się do mnie odezwali, był chłopak imieniem Diego. Dwudziestoparoletni, uśmiechnięty, zawsze gotów pomóc. Pokazał mi, gdzie znaleźć rękawice robocze, jak rozpoznać towar i po terminie, gdzie można na chwilę usiąść w przerwie, choć oficjalnie nie wolno.
Trzymaj się z dala od Jeffa, rzucił mi kiedyś. To kierownik magazynu. Lubi gnębić nowych. I miał rację. Zef, potężny mężczyzna z głośnym głosem i przenikliwym spojrzeniem, czepiał się mnie przy każdej okazji. Robiłem wszystko, jak trzeba, ale dla niego to nigdy nie było wystarczająco. Kiedy coś padło z palety, zamiast pomóc, wrzeszczał. Myślisz, że płacą mi za niańczenie takich jak ty? Przełknąłem to, bo nie byłem już prezesem. Byłem i Tomem. Każdego dnia widziałem rzeczy, które mnie szokowały. Nielegalne nadgodziny, niezgłoszone przerwy, brak klimatyzacji na magazynie przy trzydziestu pięciu stopniach. Mobbing ze strony niektórych kierowników. Odmowy. Strach. I rezygnacja. Ale widziałem też coś innego. Ludzi, którzy mimo wszystko się wspierali. Którzy dzielili się kanapką w przerwie. Którzy po pracy podwozili się nawzajem, bo kogoś nie było stać na autobus. Ludzi, których ja, właściciel tej firmy, nigdy nie znałem. Po tygodniu czułem, że już rozumiem wiele, ale nie wiedziałem, że największy szok dopiero nadejdzie. W drugim tygodniu pracy stałem się niemal częścią zespołu. Nie byłem już tym nowym, którego trzeba kontrolować. Zacząłem rozmawiać z innymi. Niektórym wydawałem się dziwny, pięćdziesięcioletni no, który zamiast narzekać, słuchał. Z czasem zaczęli się otwierać. Czasem przy przerwie na kawę, czasem między rozładunkiem ciężarówki a uzupełnianiem półek. Zacząłem poznawać ich historie. Była tam Angela, samotna matka dwójki dzieci, która pracowała od szóstej do czternastej, a potem biegła do drugiej pracy. Był Ramon, emerytowany mechanik, który stracił warsztat przez pandemię i teraz układał konserwy na półkach z taką precyzją, jakby były silnikami. Była też Tina, kasjerka o wielkich oczach i jeszcze większym sercu. Mała sześćdziesiąt dwa lata, ale energii mogłaby pozazdrościć jej niejedna dwudziestolatka. Jej sposób rozmawiania z klientami był niesamowity, serdeczny, ciepły, szczery. Klienci wracali tylko po to, by stanąć przy jej stanowisku. Ale nikt z kierownictwa tego nie zauważał. Tina pracowała na najniższej stawce, bez premii, bez uznania. W firmowym systemie była tylko numerem siedemnaście. Pewnego dnia, kiedy układałem towary z Diegiem, zadał mi pytanie, które utkwiło mi w głowie na długo. Tom, jak myślisz, czy komuś tam na górze naprawdę zależy? Zamilkłem, bo przecież ja byłem i tam na górze.
I wiedziałem, jaka była prawda. Nie, nie zależało. Zarząd interesował się tylko wynikami kwartalnymi, optymalizacją kosztów, redukcją strat. Nikt nie rozmawiał o ludziach. Nikt nie czytał raportów z działu H R, które mówiły o wypaleniach, o problemach zdrowotnych, o depresjach wśród pracowników najniższego szczebla. A przecież to oni byli kręgosłupem firmy. W połowie miesiąca doszło do zdarzenia, które zmieniło wszystko. Był wtorek, godzina trzynasta czterdzieści. Sklep był pełen ludzi. Do stanowiska numer trzy podszedł mężczyzna agresywny, pod wpływem alkoholu. Wykrzykiwał, że zapłacił za produkty, których nie miał w torbie. Żądał rozmowy z kierownikiem. Tina próbowała mu spokojnie wytłumaczyć, że nie ma paragonu i że może poszukać na monitoringu. Ale on tylko się wściekał. Nagle rzucił w nią puszką fasoli. Trafił w ramię. Wszystko widziałem. Byłem przy kasie obok i zamarłem. Reakcja kierownictwa? Żadna. Jeff, ten sam, który krzyczał na mnie za źle ustawione kartony, powiedział, że ty takie rzeczy się zdarzają, że nie ma sensu zgłaszać, bo i facet i tak nie wróci. Wiedziałem, że muszę coś zrobić. Zabrałem Tinę na zaplecze, posadziłem, podałem wodę. Łzy spływały jej po policzkach. Przepraszam, nie powinnam płakać, nie po raz pierwszy coś takiego mnie spotyka, wyszeptała. To zdanie złamało mi serce. Nie po raz pierwszy. Kobieta, która dawała tej firmie swoją dobroć, ciepło i siłę, była traktowana jak zużyta bateria. I wtedy, po raz pierwszy jako Tom poczułem gniew. Nie na agresywnego klienta, na siebie, na to, że przez lata budowałem firmę, w której takie rzeczy były normą. Wieczorem usiadłem w kuchni swojego tymczasowego mieszkania. Otworzyłem laptopa. Przez chwilę patrzyłem na ekran logowania do systemu zarządzania mojej firmy. Wiedziałem, że gdyby ktoś mnie rozpoznał, cała moja misja B Y się zawaliła. Ale nie mogłem już dłużej patrzeć bezczynnie. Zalogowałem się i zacząłem pisać raport. Nie jako właściciel, nie jako Tom, ale jako człowiek, który wreszcie zrozumiał, czym naprawdę jest jego firma. Mój raport był długi. Nie zawierał danych finansowych, wskaźników K P I ani tabelek z Excela. Zawierał historię ludzi, cytaty, opisy sytuacji, których nikt nigdy nie zobaczył zza biurka na trzydziestym piętrze. Pisałem o Tajni, o Diegu, o Ramonie, o braku szacunku, o obojętności, o strachu. Następnego dnia, kiedy wszedłem do sklepu, niosąc skrzynkę z bananami na dział owoców, czułem się inaczej. Już nie tylko obserwowałem. Ja działałem. Po incydencie z Tiną atmosfera się zmieniła. Pracownicy szeptali między sobą.
Niektórzy chcieli się złożyć na bukiet kwiatów dla niej, inni planowali petycję do zarządu z prośbą o zapewnienie ochrony w godzinach szczytu. Ale większość wiedziała, że to nic nie da, bo wcześniej nic nigdy nie działało. Aż do momentu, gdy ktoś zaczął słuchać. Nie przyznałem się, kim jestem, ale zacząłem zadawać pytania. Prawdziwe pytania. Co byście zmienili, gdybyście mogli? Co najbardziej was boli? Co by sprawiło, że poczulibyście się docenieni? Odpowiedzi były proste. Lepszy grafik. Możliwość przerwy bez krzywych spojrzeń. Rozmowa. Czasem tylko tyle. Żeby ktoś zauważył, że istniejemy. To nie były żądania premii ani luksusowych benefitów. To były ludzkie potrzeby. Zbliżał się koniec mojego eksperymentu. Zostało kilka dni. Wiedziałem, że po powrocie do mojego rzeczywistego życia muszę działać szybko, zanim system ponownie wciągnie mnie w swój bezduszny rytm. Dlatego ostatniego dnia pracy jako Tom postanowiłem zrobić coś szalonego. Wyszedłem na środek sklepu i zawołałem. Edge, W S C Y S C Y. Możecie na chwilę podejść. Ludzie spojrzeli na mnie z niedowierzaniem. El podeszli. Nawet Jeff, choć z niezadowoloną miną. Wziąłem głęboki oddech. Chciałem wam tylko powiedzieć, że przez te trzydzieści dni nauczyłem się więcej niż przez ostatnie trzydzieści lat. Milczeli. Jesteście niesamowici. Każdy z was. To, co robicie, jak się wspieracie, jak walczycie każdego dnia, zasługuje na coś więcej. Ktoś zapytał, skąd ty się wziąłeś, Tom? Mówisz, jakbyś był kimś więcej. Uśmiechnąłem się, ale nie odpowiedziałem. Zamiast tego pożegnałem się, podziękowałem każdemu z osobna. I wyszedłem. Dwa dni później wróciłem do centrali. Garnitur. Zegarek. Karta dostępu. Przy wejściu do windy spojrzałem na swoje odbicie. Ten sam człowiek, ale zupełnie inny. Wszedłem na salę konferencyjną i wezwałem cały zarząd. Mam dla was wiadomość, zacząłem. Właśnie wróciłem z piekła, które sami zbudowaliśmy. Rozpocząłem prezentację, ale zamiast danych pokazałem im twarze. Twarz Tiny, Ramona, Diego, ich słowa, ich łzy, ich siłę. Niektórzy z zarządu się krzywili, inni milczeli. W końcu jeden z nich, Mason, dyrektor operacyjny, zapytał. Chcesz nam powiedzieć, że przez miesiąc udawałeś pracownika w jednym ze sklepów? Tak, odpowiedziałem. I to była najlepsza decyzja, jaką kiedykolwiek podjąłem jako właściciel tej firmy. Na koniec spotkania wręczyłem każdemu kopertę. W środku był mój raport i jedno zdanie, które napisałem na czerwono. Zysk bez godności to tylko liczba, a liczby nie budują lojalności.
Nadszedł czas, by zbudować firmę, której nie musiałbym się wstydzić. Zmiany zaczęły się od małych kroków. W pierwszym tygodniu po moim powrocie do biura wydałem polecenie. Każdy członek zarządu musi przez minimum trzy dni pracować na najniższym szczeblu, jako kasjer, magazynier, pomocnik na dziale mięsnym. I nie w specjalnie przygotowanym sklepie. W losowo wybranych placówkach. Bez uprzedzenia dla personelu. Spotkało się to z protestem. To absurd, krzyczał dział H R. Nie mamy na to procedur. Właśnie dlatego musimy to zrobić, odpowiedziałem. Bo procedury nas odczłowieczyły. W międzyczasie wysłałem prywatnego maila do Tiny. Zaprosiłem ją do centrali. Zareagowała nieufnie. Myślała, że to pomyłka albo żart. Poprosiłem, by przyszła ze swoją córką, jeśli się boi. Zapewniłem, że to nic złego. Kiedy przekroczyła próg sali konferencyjnej, była wyraźnie spięta. Wtedy wstałem i powiedziałem tylko: Pani Tina, to pani jest dla mnie symbolem tego, czym ta firma powinna być. Jej oczy zrobiły się wielkie. Pan, pan tu. Tak. Tom. I Richard. Jednocześnie. Zamilkła, a potem, przez chwilę, po prostu się rozpłakała. Cicho, spokojnie. Usiedliśmy. Opowiedziałem jej wszystko. O misji, o tym, co widziałem, o tym, co planuję. Na koniec wręczyłem jej list nominacyjny. Tina została mianowana na dyrektorkę do spraw relacji z personelem terenowym. To nowe stanowisko, stworzone specjalnie po to, by ktoś z dołu mógł doradzać tym na górze. Bez filtrów, bez pośredników. Początkowo nie chciała przyjąć propozycji, ale powiedziałem jedno. Jeśli pani nie zgodzi się, że pani głos ma znaczenie, nikt inny też w to nie uwierzy. Zgodziła się. I to zmieniło wszystko. Wieści rozchodziły się szybko. W Santa Clars nikt nie wiedział, że Tom był właścicielem. Ale kiedy Tina wróciła i opowiedziała swoją historię, sklep się zatrzymał. Jeff złożył wypowiedzenie tydzień później. Diego został awansowany na kierownika działu świeżego towaru. Raman otrzymał ofertę szkoleniową i wsparcie finansowe na otwarcie własnego mobilnego warsztatu. I pierwszy raz od lat morale wzrosło. Tymczasem ja zorganizowałem ogólnofirmową transmisję na żywo. Po raz pierwszy wystąpiłem nie jako szef, ale jako uczestnik życia firmy. Przez lata żyłem w iluzji. Uważałem, że liczby mówią prawdę. Ale prawda leży w tym, co czuje pracownik, kiedy wraca po pracy do domu. Czy jest dumny? Czy jest wyczerpany? Czy czuje się człowiekiem, czy tylko kosztem w Excelu? Ludzie pisali do mnie maile.
Tysiące maili. Dziękowali. Płakali. Dzielili się swoimi historiami. A ja postanowiłem, że każda z nich zostanie przeczytana. Każda. Zaczęliśmy wdrażać program i Słyszysz mnie. Każdy pracownik miał możliwość anonimowego, ale bezpośredniego kontaktu z zarządem i gwarancję, że zostanie wysłuchany. W pierwszym miesiącu otrzymaliśmy dwanaście tysięcy osiemset trzydzieści siedem wiadomości. Niektóre były gniewne, inne pełne nadziei, ale każda była prawdziwa i każda była ważna. Czułem, że firma budzi się z letargu, ale wiedziałem, że prawdziwa zmiana musi przyjść jeszcze z jednego miejsca. Z mojego serca i z decyzji, którą nosiłem od tygodni. To był poranek, jak każdy inny. Siedziałem przy stole w moim biurze z filiżanką kawy. Ekran laptopa świecił dziesiątkami wiadomości od ludzi, których nie znałem, ale którzy znali mnie jako Toma, jako właściciela, jako kogoś, kto wreszcie usłyszał. I wtedy zrozumiałem, że nie mogę zatrzymać tej energii tylko wewnątrz firmy. Musiałem iść dalej. Ogłosiłem, że wszystkie zyski firmy z ostatniego kwartału zostaną przeznaczone na fundusz wspierający rozwój pracowników. Nie marketing, nie inwestorzy. Ludzie. Pomoc w pokryciu kosztów studiów. Wsparcie w sytuacjach kryzysowych. Programy rozwoju kompetencji. Psychologowie i opieka zdrowotna, nie tylko w broszurze, ale realna i dostępna. Zatrudniłem byłych pracowników jako mentorów. Tina nadzorowała projekt osobiście, a Diego współtworzył aplikację mobilną do kontaktu z funduszem. Zaczęliśmy też organizować comiesięczne dni wymiany stanowisk. Menedżerowie stawali za kasami. Specjaliści od logistyki pakowali towar w magazynach. Nawet ja, raz w miesiącu, znów byłem i Tomem. I wiecie co? Nigdy nie czułem się bardziej częścią firmy niż wtedy, gdy układałem pieczywo o sześć rano obok Angela i rozmawialiśmy o jej dzieciach. Po roku zaprosili mnie na lokalną galę przedsiębiorczości. Wręczono mi nagrodę lidera ludzkiego podejścia. Ludzie klaskali, kamery błyskały, ale kiedy wstałem, by podziękować, zrobiłem coś, czego nikt się nie spodziewał. Podniosłem mikrofon i powiedziałem: ta nagroda nie należy do mnie. Należy do Tiny. Do Diego. Do wszystkich, którzy przez lata walczyli w ciszy, bez mikrofonu. Dziś jestem ich głosem i obiecuję, że już nigdy nie zamilknę. Sala zamilkła, a potem rozbrzmiały oklaski, które trwały kilka minut. Po uroczystości podszedł do mnie nieznajomy mężczyzna. Miał około czterdzieści lat, uścisk dłoni twardy jak stal, oczy zmęczone, ale uważne. Pracuję w logistyce. Przez dwanaście lat byłem tylko trybikiem. Ale teraz, dzięki panu, czuję się człowiekiem.
To było wszystko, czego potrzebowałem. Dziś, kiedy ktoś pyta mnie o sukces, nie mówię o liczbach. Mówię o ludziach. O kobiecie, która dostała awans po dwudziestu latach na kasie. O chłopaku, który z magazynu trafił na studia informatyczne dzięki stypendium. O starszym mechaniku, który otworzył własny biznes i znów poczuł, że życie się dla niego nie skończyło. I mówię o sobie, o człowieku, który musiał udawać, że jest kimś innym, by zrozumieć, kim naprawdę powinien być. Bo czasem trzeba zejść na sam dół, by zobaczyć, jak bardzo zapomnieliśmy o tych, którzy wszystko utrzymują, a potem wrócić i odbudować od podstaw.